Zapraszam na supercoinsy.pl. Najtańsze coinsy do FIFA 17, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kodu Wojtas dostaniecie 4% zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Cześć, w dzisiejszym odcinku porównam dla Was dwóch bardzo podobnych, w zasadzie niemal identycznych zawodników. Zwykła karta Raheema Sterlinga kontra Scott Sinclair w formie. Nawet różnica w cenie jest niewielka. Obaj panowie są Anglikami i chociaż Sinclair gra w Celticu, można go łatwo wstawić do składu Ligi Angielskiej ze zgraniem. Także zapraszam do oglądania. Jest to naprawdę trudny wybór, bo ciężko doszukać się różnic, które występują, ale na pierwszy rzut oka są trudne do zauważenia. A więc na początku opowiem wam o tym, co jest dla was zapewne najważniejsze, czyli tempo. Obaj gracze są bardzo szybcy, co do tego nie mam żadnych wątpliwości, bez problemu dają sobie radę z grą na skrzydle, ale jeśli zapytacie mnie, kto jest szybszy, myślę, że znacie odpowiedź. Mimo iż Sinclair naprawdę jest mega szybkim zawodnikiem, Sterling stoi na jeszcze wyższym poziomie. Trochę szybciej przyspiesza i jest nieco szybszy, jak się rozpędzi, więc jeśli tempo jest dla was argumentem numer jeden, warto zainteresować się graczem Manchesteru City. Patrząc na statystyki, Sterling wydaje się mieć przeciętne strzały, ale moim zdaniem tak nie jest. Jego wykończenie w polu karnym wydaje się przyzwoite, mam zresztą to samo zdanie o strzałach z dystansu. Nie są wybitne, ale od biedy można nim tak strzelić. Scott Sinclair ma podobne strzały z dystansu i podobne wykończenie w polu karnym. Według statystyk Sterling ma gorsze wykończenie, ale ja tutaj dużej różnicy nie zauważyłem. Natomiast już siła strzału jest znacznie lepsza u Sinclaira. Sterling ma słabą siłę strzału i często jego uderzenia będą łapane przez golkiperów i na pewno Sinclair stwarza tutaj większe zagrożenie. Uderzenia finezyjne to totalna porażka, nie polecam nimi tak strzelać, zarówno jeden, jak i drugi ma słabiutkie podkręcenie, zdecydowanie lepiej strzelać na siłę. Technicznie dużych różnic nie ma, obaj mają 4 gwiazdki sztuczek i 2 gwiazdki słabszej nogi. Nie polecam nimi strzelać, używając lewej nogi. Natomiast jeśli chodzi o dribbling, to wypadają bardzo dobrze, łatwo się nimi mija rywali, obracają się błyskawicznie, natomiast Sterling ma troszeczkę lepszą kontrolę piłki, łatwiej jest mu przyjąć piłkę, a jak się porusza z piłką, czuć, że mają lepiej opanowaną. W kwestii podań też jest bardzo podobnie. Ich krótkie podania są przyzwoite, bez rewelacji, ale taki poziom jest wystarczający. Podobnie wypadają dośrodkowania, bez szału, ale da się wrzucać. Natomiast patrząc już chociażby na wytrzymałość, to tutaj jest ogromny plus dla Sinclaira, który męczy się wolno, potrafi cały mecz biegać na bardzo wysokich obrotach, a Sterling niestety może już być mocno zmęczony. Siła i agresja to dno. Jeden jak i drugi Anglik jest przepychany i nie walczy o piłkę. Obaj gracze mają też wysoką pracowitość w ataku i średnią w obronie, a więc bardzo dobre work rate'y. Zawsze są w ofensywie, wystawiają się do podania, wybiegają za plecy obrońców, więc tutaj nie mogę narzekać. Na szczęście, dzięki świetnej równowadze stosunkowo rzadko się wywracają na ziemię. No i jeszcze taki mały plusik będzie dla Sinclaira za to, że ma wysoko ocenione rzuty karne. Sterling ma słabe jedenastki i jeśli potrzebujecie kogoś, kto będzie potrafił dobrze wykonać rzut karny, na pewno lepszym wyborem będzie Sinclair. Cenowo wygląda to mniej więcej tak. Na każdej platformie są trochę inne ceny i widać, że Sinclair jest droższy, ale pamiętajcie, że to karta w formie i jego cena naprawdę nie jest wygórowana, biorąc pod uwagę jego tempo na karcie. Sterling z kolei to zwykła złota karta, która nie jest jakaś droga, ale do tanich też nie należy, A wynika to głównie z tego, iż gra w lidze angielskiej i ma 93 tempa na karcie. Podsumowując, trudny wybór, ale powiem wprost, ja z tej dwójki wybrałbym Sinclaira w formie, już tłumaczę dlaczego. Przede wszystkim posiada on mocniejszą siłę strzału, co przekłada się na strzały znacznie bardziej zagrażające bramkarzowi, ma on też dużo lepszą kondycję, a jest to czynnik bardzo ważny dla skrzydłowego, no i należy też pamiętać, że Sinclair to karta w formie, która poniżej 10 tysięcy nie zejdzie i nie straci aż tak na wartości, natomiast Sterling to zwykła złota karta, która prędzej czy później zejdzie do niskiego pułapu cenowego. Dodam jeszcze, że Sterling ma swoje mocniejsze strony od Sinclaira, ale nie przekonały mnie na tyle, żeby uznać go za bardziej wartościowego piłkarza. Także z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę. Jeśli ten odcinek się Wam podoba, możecie zostawić łapkę w górze albo komentarz. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!